Hejcie, siemano, siemaneczko, ja jestem Pawel Sky i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin 3 Dziki Gon, moi drodzy. Dzisiaj lecimy dalej, jakże z przepiękną serią. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, a my dzisiaj lecimy dalej, moi drodzy. W poprzednim odcinku dorwaliśmy, musimy podążać za morową dziewicą, która właśnie idzie tam na dół. Mamy za nią podążać. W poprzednim odcinku dotarliśmy tutaj do wieży, bo mamy zdjąć klątwę z niej. Także no, teraz właśnie lecimy za morową dziewicą. A, na dwór, no oczywiście, że tak. I co, będziemy się bić? Oczywiście, że będziemy się bić. Kurde, ona jakieś osy przyzywa. Czy jestem w stanie ją tak... No nie za bardzo jestem w stanie ją tak podpalić z tego, co widzę. Jezu, zaraz umrę, no! No umieram. Jeszcze coś tu za mną lata, ty.
Nie możesz mnie zabić. Wiesz o tym.
O.
Co to było? Brzmiało, jakbyś postanowił dołączyć do drużyny upiorów.
Walczyłem z morową dziewicą.
Morowa dziewica? A udało ci się dowiedzieć, jak odczynić klątwę, zanim rzuciłeś się na nią z mieczem?
A nie za bardzo.
Tak, najpierw sobie porozmawialiśmy. Wygląda na to, że muszę sprowadzić na wyspę jej ukochanego, rybaka Grahama.
Znam go. Mieszka w Rudniku nad brzegiem jeziora Morzycko.
Dobra, stąd wydupcam.
Czuję, że jesteśmy blisko celu.
Wydupcaj! Jaki pajac głupi, no! Łódkę mi prawie zniszczył. Dobra, czekajcie, ja może sobie kuszę tu wezmę. Ale w ogóle ta morowa dziewica prawie mnie zabiła, no halo, no co to ma być?
Pierwszy raz walczyłem z takim czymś tutaj w Wiedźminie, muszę przyznać, i ciężko było. No ale... Dobrze. To tutaj, tak? Dobra, zacumujemy sobie łódkę.
Graham!
Kurde, żebym się nie rozbił.
Mówiłem wam, że nie chcę nikogo widzieć. Ale dajcie mi wszyscy spokój! Czego za mną leziesz?
Co tam?
Ciekawy jestem, czego chciałeś od Grahama.
Matka się o niego martwi. Po tym, co się stało na wyspie, cięgiem sam w chacie siedzi, z nikim nie gada. Po mojemu to mu się mózg od tego nieszczęśliwego miłowania zważył.
No na pewno.
Jak cię
Czekajcie, tylko jeszcze zobaczę, czy mi się tutaj wszystko nagrywa. Dobra, nagrywa się.
ćwiczą na hajem, to takie wiedźminy.
Dobra, wyjazd.
Chcę z tobą porozmawiać.
Ja będę teraz im gadał.
Głuchyś czy co? Mówiłem, że... Kim jesteś?
Byłem na wyspie i wiem, co się tam wydarzyło.
No i od razu rozmowny. Widzicie? Da się, da się.
Czego ode mnie chcesz?
Przychodzę w sprawie Anabel.
Anabel? A co ty możesz o niej wiedzieć?
Rozmawiałem z nią.
Anabel nie żyje. Wypiła truciznę, a ja nie umiałem jej uratować.
Kochałeś ją?
Do szaleństwa. Byłem tak zakochany, że wierzyłem, że nam się uda i będziemy razem. Oczywiście jej ojciec nie chciał o niczym słyszeć. Jego córka i zwykły cham.
Opowiedz mi, co się stało na Kłomnicy.
Jeżeli koniecznie musisz to wiedzieć, Miłko, Ziębosz i Falik skrzyknęli co silniejszych chłopów, żeby popłynąć na wyspę. Chcieli odebrać dziedzicowi co nasze, a wiedzieli, że mnie służba w wieży otworzy bramę, bo sprzedawałem im ryby.
Zmusili cię, żebyś poszedł z nimi?
Nie. Myślałem, że to szansa dla mnie i Anabel. Że uciekniemy razem, ale wszystko wymknęło się spod kontroli. Nasi zaczęli mordować, chcieli zgwałcić Anabel. I wtedy się otruła. To na pewno ten mag dał jej truciznę. Uciekłem z wieży, krzycząc, że chcę umrzeć. Żeby ich wszyscy diabli. Nie każ mi o tym mówić.
Powiedziałeś, że kiedy uciekałeś z wyspy, coś krzyczałeś. Jakie dokładnie były twoje słowa?
Ja nie pamiętam. Chciałem, żeby zapłacili za to, co jej zrobili.
Jeśli ich przekląłeś, twoje słowa mogły być źródłem klątwy. Kłomnica to miejsce o potężnej magicznej aurze, którą mogą aktywować silne emocje i zła wola.
To przez nich się otruła.
Anabel się nie otruła. Eliksir, który wypiła, był silnym środkiem nasennym. W ten sposób czarodziej chciał ją ochronić.
Kurwa, co ja robię?
Wszyscy mieli myśleć, że umarła.
Ale to znaczy, czy ona... Powiedziałeś, że z nią rozmawiałeś?
Rozmawiałem z jej duchem. Kiedy się obudziła, w wieży zostały już tylko stygnące trupy i szczury. Pożarły ją żywcem.
Czyli ona wtedy ciągle żyła? Ale nie, to niemożliwe. Była całkiem zimna jak trup. Potrząsnąłem nią, błagałem, żeby otworzyła oczy. Nie wierzyłem.
Czujesz się winny, ale nie mogłeś wiedzieć, że to nie była trucizna.
Bogowie, co ja zrobiłem. Gdybym tylko został, aby ją pochować. Zorientowałbym się, że żyje. Wszystko mogłoby się dobrze skończyć.
Kurwa mać, Iwany wszyscy.
Nie sądzę, żeby udało ci się przeżyć, gdybyś został wtedy na wyspie.
Wolałbym umrzeć, niż opuścić ją w ten sposób. A teraz już nic nie mogę dla niej zrobić.
I tu się mylisz. Anabel wciąż cię potrzebuje. Możesz jej pomóc.
Ona dalej tam jest? W wieży? Mógłbym ją zobaczyć?
Tak, ale musisz o czymś wiedzieć. Anabel po śmierci zamieniła się w morową dziewicę.
W morową dziewicę? Co to znaczy?
Nie jest zwykłym, niespokojnym duchem, tylko potężnym upiorem. Żal i nienawiść dają jej energię do siania śmierci i zarazy.
Ona cierpi. Jak mogę jej pomóc?
Anabel myśli, że ją porzuciłeś i uciekłeś.
O bogowie, czyli ona nienawidzi mnie? I przez cały ten czas myślała, że ją opuściłem?
Tak. Jeśli wrócisz do wieży, może uda ci się przekonać, że było inaczej.
Ja myślałem, że umarła. Przecież bym jej nie zostawił tam samej.
No, też tak myślę.
Anabel i pozostałe duchy więzi na wyspie klątwa. Jej moc może złamać silna, skupiona wola. Na przykład miłość.
Jak w legendach.
Skoro znasz te legendy, wiesz, że wystarczy pocałunek, aby przełamać zły urok, ale pod jednym warunkiem. Miłość musi być prawdziwa.
Mówiłem ci, że kocham ją z całego serca. Proszę cię, zaprowadź mnie do niej.
To będzie ryzykowna wyprawa. Zdajesz sobie z tego sprawę.
Tak, oczywiście, ale tym razem nie okażę się tchórzem.
Chodźmy od razu.
Jestem gotowy.
Nie ma co zwlekać.
Idziemy do wieży.
Dawaj, w podskokach. Raz, raz. O kurwa.
Kiedy ostatnio tędy wchodziłem, ciągle miałem nadzieję, że Anabel i ja. Przecież to mogło się udać, a tak? Wszystko przeze mnie. Gdybym tylko umiał ją wtedy obronić.
Nie zmienisz przeszłości, ale teraz możesz pomóc Anabel spocząć w pokoju.
No tak. Zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Dobra. Zobaczymy.
A więc jednak wróciłeś po mnie.
To...
Nie poznajesz? To ja, twoja Anabel, ta, którą porzuciłeś, pamiętasz?
Anabel, ja byłem pewny, że nie żyjesz. Gdybym wiedział, nigdy bym cię nie zostawił. Zrobiłbym dla ciebie wszystko. Przecież wiesz. Błagam cię, uwierz mi.
Udowodnij. Pocałuj mnie.
Graham, zastanów się.
O Boże. Nie wierzę, że on to robi, nie?
Nareszcie.
No tak.
Klątwa przestała działać. A Graham i Anabel są teraz razem.
Czyli klątwa zdjęta. Bardzo dobrze. Czyli widzicie, według mnie były dwa wybory, tak? Mogliśmy jej uwierzyć w to, co nie wiem, co by się stało w sumie, bo nie wiem, a mogliśmy jakby odczynić klątwę w taki sposób, że po prostu we dwójkę zaznają spokoju, tak? W sensie Anabel zazna spokoju.
To też, wiecie, to takie dwa wybory. No ale jestem ciekaw, jaki był pierwszy wybór, jakbyśmy jej uwierzyli. Bo ona była tą morową dziewicą, no nie? No to wiecie, no to możliwe, że nie wiem, jakbym zaniósł jej szczątki do Grahama tego, to może nie wiem, by ona jakoś wyszła na wolność wtedy? Nie mam kompletnie pojęcia. Ale dobra, całe szczęście, że skończyło się to dobrze. No i lecimy teraz do Keiry. Lecimy jej powiedzieć o tym. Zobaczyć, co ona nam ma do powiedzenia ogólnie.
Ty jesteś ten białowłosy.
Zobaczymy. Czekajcie, jeszcze tylko na szybkości sprawdzę, czy mi się tu wszystko nagrywa. Wszystko się nagrywa, jeszcze sobie zapiszę gierkę. No i dobra. Dzień dobry, Keira.
Geralt, już prawie zdążyłam się za tobą stęsknić.
Super.
Opowiedz mi coś więcej o czarodzieju z wyspy. Byliście przyjaciółmi?
O, nie sądziłam, że aż tak interesuje cię moje życie prywatne.
Chodzi mi raczej o to, co łączyło was na gruncie zawodowym.
A pod tym względem niewiele mieliśmy wspólnego. Aleksander był jednym z tych nerwowych, wiecznie niewyspanych eksperymentatorów, którym do szczęścia wystarczy samotna wieża i zestaw retort.
Okej.
Udało mi się zdjąć klątwę z wyspy.
Przekonałeś Grahama, żeby poszedł z tobą do wieży? Powiedziałeś mu, że chodzi o morową dziewicę?
Wiedział, na co się naraża, ale też słyszał wiele historii o pocałunku prawdziwej miłości, który przełamuje zły czar. To chyba dodało mu odwagi.
I co? Wszystko się dobrze skończyło?
Zależy, jak na to spojrzeć. Klątwa została zdjęta, dusza Anabel odeszła w pokoju, ale Graham nie żyje.
Biedny chłopiec. Cóż, prawdziwa miłość jest rzadsza, niż się niektórym zdaje.
Mhm.
Powiedz, co masz zamiar zrobić z kagankiem?
Tak jak mówiłam, możesz go zatrzymać. Mnie chyba nie będzie już potrzebny, skoro wyspa jest wolna od klątwy. Trochę żałuję, że nie wybrałam się tam z tobą, ale może teraz uda nam się nadrobić stracony czas.
Zastanawia mnie jedna rzecz.
Co takiego?
Anabel powiedziała, że Aleksander prowadził badania nad chorobami. Padła też nazwa Katriona. Wiedziałeś o tym?
Całe środowisko czarodziejów o tym wiedziało. Aleksander był znanym epidemiologiem. Zawsze żałowałam, że nie mam dostępu do jego notatek, ale zazdrośnie ich strzegł.
Mhm.
No cóż, na mnie pora.
A może mógłbyś jeszcze zostać? Jest jeszcze jedna mała przysługa, którą mógłbyś mi wyświadczyć.
O co chodzi?
Zamówiłam w Novigradzie kilka rzadkich odczynników. Kupiec miał być u mnie wczoraj, ale nie ma go do tej pory.
Mógłbyś sprawdzić, co się stało? Naprawdę zależy mi na tej przesyłce.
Okej.
Czemu nie? Jeśli jechał z Novigradu, to musiał mijać Konary. Sprawdzę w okolicy.
Dzięki, będę bardzo wdzięczna.
Boże Chryste. A ten co tu robi, ty?
Guślarz chce spytać o waszą usługę. Wiedźmińską znaczy się.
Powiedz, o co chodzi.
Guślarzowi trza człeka, co złego się nie ulęknie. Zbliża się noc dziadów i mus nam święto urządzić. Przyjdą zbłąkane duchy, ale i potępieńcy. Trza chronić krąg przed potworami.
Co z tego będę miał?
Guślarz wiedział, że wiedźminy nic nie robią za darmo. Ale nie bój się, guślarz potrafi się odwdzięczyć.
No nie.
Po co odprawiacie rytuał dziadów?
No, czasem człowiek umiera dławiony żalem, czasem śmierć go zastanie, zanim zdąży zasmakować goryczy. Biedna dusza nie może podówczas opuścić tego padołu łez. Duch błąka się między żywymi. Trza go osądzić i odprawić. Po to są dziady.
Skoro potrzebujecie Wiedźmina, pomogę wam.
Okej.
Guślarz wiedział, że nie odmówicie. Czas zebrać ludzi. Musicie przeprawić się przez jezioro na Kłomnicę. Spotkamy się w kręgu kamieni.
Znowu tam?
Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy.
Ja pierdolę, znowu ta kłomnica. No nie wierzę. Dobra, poczekajcie, wściekłe pięści welem, przyjacielska przysługa, to miałem zrobić, tak?
Naprzód!
Chociaż te dziady to myślę, że nie wiem, czy dzisiaj zrobimy, moi drodzy. Najprawdopodobniej zrobię to sobie w następnym odcinku, jeżeli dzisiaj nie zdążymy. Ale zobaczymy jeszcze, tak? Na pewno chciałbym już zakończyć ten wątek z Keirą dzisiaj. Dobra, zamknąć łby. Już poczekajcie, bo oni pewnie mnie... Co? Przecież go... O, ruszyłem ty. Kolejny. Kolejny! Ja pierdzielę. Dobra. Jedziemy na miejsce. To tu, tak?
Co tu mamy? Coś ciekawego?
Ciężkie, szerokie koła, wóz kupiecki.
No, tędy jechał, tak? Dobra. No to idziemy za śladami w takim razie. Oho.
Zjechał z traktu z dużą prędkością. To nie wróży niczego dobrego.
Kurwa, baba wodna tu się pojawiła, ty! No, Geralt!
Utopce i baba wodna, moje ulubieńcy.
Ale jak ona się tu pojawiła? Przecież ona może się tak pojawiać w losowych momentach? Wydupcaj! Ja nie mogę, dobrze, że zauważyłem na tym, na minimapie, ty, bo nie wiem, pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło. Że ona pojawiła się w miejscu gdzie indziej niż, nie wiem, plaża, woda, coś w tym stylu. Zawsze tam się zazwyczaj mi pojawiała.
No tak, jadący samotnie przez Velen kupiec nie mógł dobrze skończyć.
A
Resztki mięsa katoblefasa. Ciekawe, do jakiego to zaklęcia. Czerwone wytrawne, z Zubaran, południowe stoki, z nutą porzeczki i cytrusów.
tam już ktoś kogoś je.
Ech, jedna paczka się zachowała, ale nie wyczuwam nic magicznego. Ciekawe, co na to Keira. Ludzka, z tętnicy. Nie mógł odejść daleko.
No pójdziemy jeszcze tam. No dobra, no to wiedziałem, że do tego zgnilca tu prowadzą te ślady. Chowaj miecz, Geralt.
Schował się i czekał na pomoc. Nie nadeszła, jak to w Velen.
No tak. Tego mogliśmy się spodziewać.
Jedziemy!
Dobra, ile tam minut mamy gry już? 20 minut! Niemożliwe to jest, jak ten czas szybko leci teraz, nie? Naprawdę. Tutaj zrobiłem sobie tych ziomków. Bardziej to ich pokonałem, no nie, no ale okej. Tak jak mówię, te dziady, myślę, że to będzie akurat fajna, ciekawa misja. Ja myślę. Także zobaczymy.
Geralt, już prawie zdążyłam się za...
Super.
Zdobyłem te twoje odczynniki.
Świetnie. Będę mogła od razu zacząć pracę nad podwójnym wzorem drzewokorzenia, tylko...
Zagrzejesz sobie wina z goździkami? Widziałem, co było na wozie. Wykwintne mięsa, drogie wina, przyprawy z Zerrikanii i za grosz magii.
Powiesz mi, co knujesz?
Lepiej, pokażę. Tylko musisz chwilę zaczekać.
Oho.
Zaintrygowałaś mnie. Dobrze, zaczekam.
<laughs> To sio na dwór.
Będziesz się przebierać?
Potem, ale nie uprzedzajmy faktów. No idź przed dom.
Oj.
Dzięki za cierpliwość, już prawie gotowe.
Nie.
Jakbym chciał oglądać białe myszki, to bym się napił.
Zwróć uwagę, że powiedziałam prawie i nie przerywaj. Bykhanek Gwyn Kaefil.
Co się stało z trzecią myszką?
Zaklęcie ma 66,6% szans powodzenia, więc zawsze biorę jedną więcej, tak na wszelki wypadek.
To gdzie ona? Keira, może mi wytłumaczysz, o co chodzi?
Znasz bajkę o Kopciuszku?
Nawet wiem, jak to było naprawdę. Księżniczkę Cendrillę zeżarł zeugl, który zaląkł się w ogrodowym stawie. Został po niej tylko but, więc...
Błagam, ani słowa więcej o zełglach. A wracając do bajki o Kopciuszku, chciałabym wyrwać się z tych ponurych bagien na jedną magiczną noc. Nie potrzeba mi do tego wróżki. Czary rzucę sama. Ale przydałby się ktoś na miejsce księcia. A tak się składa, że jesteś jedynym facetem na poziomie w całym Velen. Więc co powiesz na konną przejażdżkę w świetle księżyca i kolację?
Brzmi kusząco, na tyle, że nie odmówię.
Zanim wyruszymy, jeszcze jedno.
Zamienisz dynię w karoce?
<laughs> Nie, zamienię nasze cuchnące łachy w coś ładniejszego. Nie krzyw się, mam na myśli iluzję. Nie będzie boleć, a o świcie wszystko wróci do normy.
Nie!
Nie ma mowy. Nie lubię, jak się na mnie rzuca czary, a poza tym moje ubrania nie cuchną.
Dyskusyjna kwestia, ale nie psujmy atmosfery. No, to w drogę. Czeka na nas kolacja. A ostatni zmywa!
Super. No jedź, Geralt. Kurwa, chciałem, żeby się właśnie przebrać, no ale chuj, dobra, jebać. Niechcący zamiast jedynki kliknąłem dwójkę i mi się pojebało wszystko, no. Od teraz będę kurwa myszką najeżdżał na te dialogi, bo naprawdę. Tragedia.
Czemu te konie, którymi ja zazwyczaj tutaj jeżdżę w misjach fabularnych, w misjach takich, wiecie, pobocznych i w ogóle, one są takie wolne, im tak szybko prędkość spada, że to jest tragedia. Czemu my nie możemy swoją płotką jechać? Bo co, zbyt szybko wygramy wtedy wyścig? Nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę. O, tu jakiś quest jest. To na pewno w następnym odcinku sobie ogarnę to. No to już tu widzę, tak?
Gratuluję. Byłbyś świetnym dżokejem.
Gdybym był pół metra niższy i dwa pudy lżejszy.
<laughs> No tak, ale wtedy bym cię tu nie zaprosiła. Teraz już widzisz, do czego potrzebowałam dychy. Odczynników.
Wołowina w cynamonie i goździkach, pieczony kapłon z szalotkami. Warto było się pofatygować.
Polać ci białego, czy...
Czerwone wytrawne. Tylko niech wpierw poddycha.
No proszę. Nie miałam cię za konesera win.
Myślałaś pewnie, że wiedźmini jedzą szpik utopców i popijają wodą z kałuży.
<laughs> Mniej więcej. No, dość gadania o suchym pysku. Zaczynajmy.
Sporo cię to wszystko musiało kosztować. Nie chcesz, żebym się dorzucił?
Daj spokój, mam z czego żyć. Wiesz, tuzin ja i tu, tuzin tam. <laughs> Zresztą niedługo się odkuję.
Zaciekawiłaś mnie. Coś świętujemy?
Tak, powrót do żywych.
Aha.
No, ale nie o tym chciałam. Jeszcze raz dziękuję za pomoc z tą wieżą, Geralt. Byłeś świetny.
Nie pierwsza klątwa, którą odczyniłem.
Ale chyba jedna z cięższych, prawda? Na tej wyspie działy się takie rzeczy, że aż ciarki chodzą. No i to laboratorium. Mam nadzieję, że wszystko tam spaliłeś. Te klatki, truchła, papiery.
Nie zniszczyłem tej pracowni, jeśli o to pytasz. Nie widziałem powodu.
Gdyby wyniki badań Aleksandra wpadły w nieodpowiednie ręce... Z drugiej strony Kłomnica ma złą sławę, nikt się tam nie zapuszcza. A może nie ma się czym martwić. Wybacz, nie powinnam była w ogóle poruszać tego przykrego tematu na naszej romantycznej kolacji.
Romantycznej? Myślałem, że przyjechaliśmy tu jako przyjaciele.
Przyjaźń niejedno ma imię. To jak?
Twoja bajka, twoje zasady.
Tak? To zamknij oczy i policz do 10.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, wystarczy.
Geralt taki niecierpliwy. Dobra, pytanie teraz.
Keira.
Ile tu mamy minut? 27. Dobra, ja myślę, że w następnym odcinku sobie odszukamy Keiry, gdzie ona poszła. I coś czuję, że sam początek odcinka będzie bardzo, bardzo intymny. I nie wiem, czy mi nie dadzą, nie zabluruję sobie tego albo nie wytnę tego. Także moi drodzy, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco, jeżeli jest ktoś tu nowy i jeszcze nie subskrybuje, a ja lecę. Na razie.